Cześć, siemanko, z tej strony Patryk XD i dzisiaj witam was w trzecim odcinku z Bomber Crew. I dzisiaj robimy coś hardkorowego, czyli nie bierzemy tego, no lecimy tu. Misja krytyczna. Żartuję. Nie mam jeszcze tyle paliwa nawet. Więc musimy robić takie nudne misje. Dobra. Mam kolejnych nowych w swojej załodze mam kolejnych nowych pracowników. Super. <laughs> Kolejnych nowych pracowników mam. Dobra. Spacja. I lecimy. Zmieniłem ostatnio wygląd. Dynia i nietoperz. Ja już chcę wracać. Mogę, ale nie mogę. Niestety. I panie kapitanie, pan dziurę w samolocie. Czyli podwozie pan nie schował. Dobra. Jak pamiętacie, w ostatnim filmie był problem, bo nie miałem gaśnicy. Gdzie jest ta gaśnica? Dobra, tu jest gaśnica. Mam gaśnicę. Był ostatnio problem z gaśnicą. Przez to nie mam dwóch ludziów. Dwóch w załodze. O, był taki problem. Hamu jest, no, że mu zimno chłopowi. Masakiera. Po drugie, ten nic nie widzi, więc muszę zejść niżej. Dobra, dam awaryjne nurkowanie awaryjne. Dobra, koniec po załodze. I przeżył. Zniszcz okręty podwodne. Dobra, musimy zniszczyć okręty podwodne. Czy oni mają amunicję? Mają. Pyk. Dobra, czyli ty. Dobra, jak już tu jesteś, to weź sobie postrzelaj do nich chwilę chociaż. Bo nie ma czasu. Pyk. Ty. Idziesz tu. Otwórz klapy. Bierzesz to. Dobra. I zrzut. Od razu lecimy do kolejnego. Kolejny. Tam wszystkie.
Co za ham, poszedł pod wodę. Dobra. Ty, F. Bo nie. Dobra. Mechanik, idź tu. Zrób zdjęcie. Dobra. Lecimy niszczyć okręty dalej. Wynurzył się. No. Dobra. Kolejne myśliwce. Ty. R. Ty masz. Dobra. Dobra. Ty idź tu. Teraz ty masz naładowane. Masz. Gdzie jest daleko? Tu. Dobra. Szybko, żeby nie uciekł. Wytrzymajcie jeszcze chwilkę. Dobra. Ty R. Ty masz. Masz. Ty też. Dobra, weź sobie przeładuj. Tak na szybko. Dobra. Dobra. Okej, gdzie teraz są? Odebrał kurs. Ty. Dobra. Weź zamknij klapę. Na razie. Wyjdź tu. Dobra, jest, widać. Dobra, mechanik. A teraz pyk. Tam, tu, tu. Otwórz klapy. Zdążysz? Zdążyj. R. I ty. Daleko jeszcze? I pyk. Zamknij klapy. Idziesz tu. Dobra, teraz. A, tak. Bieramy. Pobieramy kurs. I jeszcze chłopy, gdzie są. Proszę do nich postrzelać trochę. R, R, R. Dobra.
Dobra, panie mechaniku. Proszę to naprawić. Dobra. O, tu są jeszcze niezaznaczeni. I... Dobra, są zaznaczeni. Ty się uleczyć. A ty potrzebujesz amunicję. A ty zniszcz. Dobra. Ty uleczyłeś się, więc idziesz i strzelasz. Proszę iść. Super. Ty, kapitanie, bo się silnik będzie palił. Tu był mechanik. Jest mechanik. Proszę iść tu szybko. Raz, dwa, bo się silnik pali. Zaraz nam odpali i będzie super. I to jest trzeci. No dobra. Nie, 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 nie. Bez spadochron. Bez spadochron. Nie, gdzie ty? Masz iść po spadochron. Idź tu, naprawić to. Dobra. A to już jest to lądowisko, dobra. Czyli mechaniku, wejdź do środka. Wejdź i się usiąść. No. Udało się. A, jeszcze panie kapitanie, nie po co pan znowu nie mówi. Muszę opuścić podwozie. No, jakoś teraz. Tutaj nas postrzeliwywali. A tak jest dobrze. Dobra. Teraz jest lepiej, bo mam już pancerz kupiony. I jest łatwiej. Mamy paliwo w ogóle jeszcze, panie? Na 6 minut. Dobra. Nie możesz użyć w ogóle. Dobra.
Dobra, lądujemy. I jest zrobiona misja. Tego paliwa jest strasznie mało. Powiem wam szczerze. Dobra, wylądowaliśmy i proszę, kolejna misja za nami. I udało się, że nikt nie zginął. A to się rzadko zdarza, że nikt nie zginął. Dobra. 3000, super. Wszyscy powrócili. O, pozdobywali umiejętności. Dobra, kurs własny ma. Zwiat radowy. Skupienie. O, skupienie jest fajne. Bo wiem. Zwiat radowy. To też wiem. Kurs to też czytałem już. Dobra. Milion rzeczy pozdobywanych. Załoga. Wyposażenie. Dobra, panie kapitanie. Co dzisiaj jest? Nakrycie łba. Czapka służbowa. Nie. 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 Ale fajnie wygląda w tym. To mu chyba kupię. Jeszcze te okularki. Tak, kup. Jeszcze coś. A, jeszcze jest ten. Co ile za stówę? Co mu to daje? Nie. Ten tlen taki słaby. Nakrycie łba. Słuchawki. To też nie, to też nie. Dobra, kup. Dobra, kup. Ty jesteś strzelcem i ty strzelasz. A ten strzela u góry. Dobra. Czyli kupię to. I tlen. Nie potrzebuję dużo do ruchu, a ten co daje? Ten nie daje nic, to tak. Dobra, to mu kupię. Jeszcze jakąś kamizelkę dobrą. Taka. To mu daję tylko to. To mu daję pancerz. Dobra, pierdam. Rękawiczki. To. Wyposaż. Dobra. Skórzane buty. Nie, mu się to nie przydadzą. Kamizelka. Nie, tlen. Tlen, tlen, tlen.
To jeszcze... Nie, to kupię. Nakrycie głowy. To... Może kupię to wszystkim. 900. Może to kupię. Wyposaż. Wyposaż załoga. Może drogo. Kupić wszystkim te czapki. Dobra. Mało będę miał, ale... Pełen zestaw. Nie, nie opłaca się. O szkoleniach. Kogo mogę szkolić? Tu. Racusie umiejętności poboczne. Strzelec nie. Bo strzelec, pierwsza pomoc lub mechanik. Może strzelec, bo pierwsza pomoc. A strzelec się najbardziej mu przyda. I nikogo więcej. Piąty poziom, a który on ma poziom? Trzeci. O, dziwne. Nie. Większość od piątego jest. Nie. Pan pilot ma od siódmego. Ewakuacja i... Takie coś. Przyspieszenie. Kurs własny. Zwiad radarowy. Skupienie. Nic. Ech. O. Nie, na razie nie chcę go przekwalifikowywać. Dobra, samolot. Malowania nie chcę. Skrzydeł. Koło. No nie chcę na razie. O, tutaj jest. O, zmień. No. W sumie już dłużej to mogę mieć tutaj wszystko. No. Klikaj. O. Caps. Caps lock. I no. No i zastosuj. Kadłub. Lekki.
Nie, nie opłaca się. Skrzydła. Skrzydeł się też nie opłaca na razie. Co jeszcze? Wieżyczki. 3000. Podajnik. W tym jest tym podajnikiem. Potrzebuję kupić silnik. Lepszy. O, kupię chyba ten. O, słuchawki. Ten daje 200, ten daje minus 50. Dobra. Kupię ten. O, ale drogie. Odprawa. Proszę, jedna misja i kończymy. Mniejsze obrażenia. Skład amunicji baterii to d. To d. D. Średnie ryzyko. Dobra, potem będą mniej atakować. Znaczy, będą mniej obrażeń. Jest średnie ryzyko. Nie mam mniejszych obrażeń. Masakra. Dobra, startujemy. Od razu zaznaczamy kurs. Jop. Dobra. To jak to działa? Wytycz. A tak. Dobra, my lecimy tam. Nie, gdzie my lecimy? Tam. Dobra, czyli ja wyznaczę tu. Dobra. Nie, nie będę znaczył. Jak będziemy wracać, to będę wiedział, że w tamtą stronę. <laughs> Dobra. Pilot. Opuść podwyż. Nie, podnieś, znaczy. Zrobi się ewakuacja. <laughs> Dam mu ewakuację, wyskoczy teraz. Dobra. Co, bardziej uzbrojeni. Kasy nie mam, więc musi się udać ta misja. Dobra. I lecimy przed siebie. No, przyspieszę. No, ale że przyspieszył. Dobra. Potwierdzam odebrany kurs. Bezpieczno. Dobra. Pyk. Pyk. Tu. Otwórz klapy, załaduj. Dobra. Dobra, my lecimy tam. Tam. Samoloty lecą jakieś? Nie ma samolotów żadnych. Ostrzał z dołu. Przeciwlotniczy. Dobra, może się uda. Może nas nie zabiją tym ostrzałem przeciwlotniczym i od razu na wyższy poziom lecimy.
Bum. Nie, nie to. Nie ten guzik. Gdzie oni? Gdzie? Dobra. A już też minął. Dobra. I rzut. Dobra. Teraz na zdjęcie, czyli zamknij klapy. Idź tu. Dobra. Czyli ona się sama zmienia. Super. Dobra. Zdjęcie, czyli szybko. Szybko. I rób zdjęcie. Kolejne zdjęcie. Dobra, panie kapitanie. Średnia wysokość, mechanik. Gdzie jest mechanik? Mechanik. Napraw. Teraz ty reloading. Ty reloading. Dobra. Dobra, teraz ty bliski. Dobra. Ty jesteś tu? Jesteś? Dobra. To jest drugie zdjęcie, dobra. Szybko leć, leć, leć. Musimy zrobić jak najszybciej to zdjęcie. Dobra, zrobiono zdjęcie. Mechanik, średnia wysokość. Lecimy tam. W sumie przecież mogę zrobić tak. I tak. Wszystkich zaznaczy? Przecież to wszystkich zaznaczę. Gdzie są? Reloading. Reloading. Cyk.
Teraz ty niski poziom, teraz ty. Dobra, już to przeleciałem na pewno. O, jest, dobra. Środek w chmurach, ale... I pyk. I panie kapitanie, średnia wysokość. Uciekamy stąd. Dobra, panie kapitanie. Idź się uleczyć, a ty przejmij stery. Dobra. Gdzie oni? Nienawidzę w nocy robić misji. Nie. O, tu są. R. Reloading. No. Dobra, ty leć tu. Ty, panie kapitanie, leć tu. A ty się wylecz. Reloading. I panie kapitanie, leć od razu niżej. Bo zamarzają tu. A ty... F. F. Czemu nie lecisz? F. F. Czy który? A, bo już ten cię leczy. Ty nie możesz. Dobra, ty idź tu. I R. Tam, teraz ty F. No, i teraz możesz. I teraz ty idź tu. I nie wiem. Jesteśmy na niskim poziomie. Niski, opuść podwozie. Gdzie jest mechanik? A mechanik tu stoi, dobra. Co jest? Dobra. Dobra, trochę nas bardziej podziurawili. No, w sumie to było wyższy poziom trudności, ale się udało. Taki plus. Dobra, panie mechaniku, ile mamy czego? Dobra. Przyspieszenie. Ale speed, ale szybko lecimy.
Dobra, zielony. Już jesteśmy? Dobra, już jesteśmy. A przyspieszę na szybko. Dobra. Ty i ty tam. No. I udało się. No i tym pięknym akcentem wylądowanym. No, kończymy ten odcinek. Do widzenia. Pa, pa!